Kiła, rzeżączka, chlamydioza, opryszczki narządów płciowych, zakażenia wirusami WZW, HPV oraz HIV to najczęstsze choroby przenoszone drogą płciową. Po pandemii koronawirusa w Polsce notuje się wzrost liczby zakażonych kiłą.
Myśmy przed pandemią odnotowywali po kilkadziesiąt, czasami powyżej 100 przypadków kiły i to najczęściej były to osoby zawodowo związane z uprawianiem seksu. Natomiast jeżeli spojrzymy dziś, że mamy prawie 3000 przypadków za 2023 rok i są to osoby, które nie mają nic wspólnego z branżą seksualną, to to pokazuje, jaka jest skala zjawiska. Mamy kilkunastokrotny wzrost zachorowań na kiłę u osób, które po prostu prowadzą normalne życie, kontakty seksualne. Tyle tylko, że zapomnieliśmy o tej chorobie, że właśnie jest to problem, który może pojawić się u osoby, która ma dużo kontaktów, jest otwarta na nowe znajomości, a zapomina po prostu o elementarnym bezpieczeństwie.
Zwiększyła się też liczba osób zakażonych wirusem HIV, m.in. ze względu na większą liczbę migrantów, którzy przebywają w Polsce.
Trzeba powiedzieć, że za wschodnią granicą, czyli w Ukrainie, liczba zachorowań jest dużo wyższa niż w Polsce. Tam się mówi o około między pół miliona a milion osób zakażonych. Do Polski przyjechały głównie kobiety z dziećmi. I głównie te kobiety są zakażone. O ile w polskiej populacji przeważają mężczyźni, zwłaszcza mężczyźni, którzy mają seks z mężczyznami, o tyle w tej ukraińskiej populacji przeważają kobiety, które mają nieleczone to zakażenie tam w Ukrainie, albo źle leczone, albo przerwane. W związku z tym mają aktywny proces infekcyjny, a one tutaj chcą sobie ułożyć życie, chcą mieć dzieci, zachodzą w ciążę i to wszystko, ta opieka cała nad nimi wymaga troszkę innego modelu.
W przypadku zakażeń HIV dawniej uważano, że dotyczą osób uzależnionych od narkotyków oraz mężczyzn utrzymujących kontakty seksualne z mężczyznami. Dziś już wiadomo, że nie tylko.
Trzeba sobie uświadamiać, że skoro jest zakażenie drogą kontaktów seksualnych, to zawsze ta populacja, która jest aktywna seksualnie, czyli od młodych lat młodzieżowych do późnej starości w dzisiejszych czasach, człowiek aktywny seksualnie potencjalnie ma ryzyko zakażenia się tą chorobą, tak samo jak kiłą czy innymi chorobami.
Zakażenia chorobami przenoszonymi drogą płciową mogą na początku przebiegać bez objawów lub ze skąpymi objawami. Jeśli już pojawią się sygnały, nie można ich lekceważyć, a po ich zauważeniu powinno się koniecznie zgłosić do lekarza.
Jest cała masa objawów, które już powinny nas nakierunkować na to. Jeżeli chodzi o objawy ze strony narządów płciowych, to każdy wyciek z cewki moczowej, czy każde takie objawy typu trudności w oddawaniu moczu, czy taki dyskomfort w trakcie współżycia, czy też upławy, krwawienia, plamienia międzymiesięczne, to są rzeczy, które na pewno powinny nas skierować na badania przesiewowe.
Rosnące liczby osób zakażonych chorobami przenoszonymi drogą płciową wskazują na dużą potrzebę zwiększenia świadomości o sposobach zapobiegania, możliwościach wykonywania badań profilaktycznych i konieczności ewentualnego leczenia, podobnie jak w przypadku innych chorób.
Bezpieczne jedzenie, bezpieczna woda, bezpieczne powietrze i bezpieczny seks. To wszystko się mieści w tym samym obszarze profilaktyki. Dziś każdy z nas myśli o tym, czy to, co bierzemy do ust, do jedzenia, jest zdrowe, jest bezpieczne, czy było badane. To samo chodzi o wodę pitną, też woda musi być przebadana i tak samo powinniśmy podchodzić do seksu. To nie jest żaden temat tabu, ani żaden temat niewygodny. Seks jest elementem naszego życia i każdy z nas musi pamiętać o tym, że to jest także sytuacja, w której może dojść do przeniesienia choroby. Jeśli nasz partner czy partnerka są chorzy, my się możemy po prostu od nich zarazić. I warto o tym pamiętać, że problemy przenoszone drogą płciową mogą mieć odległe następstwa, że to nie będzie zawsze tylko jakaś zmiana w okolicy narządów płciowych, że to będzie jakiś, nie wiem, ewidentny objaw, który nas skłoni do wizyty u lekarza. To może być tak, jak z wirusem HPV, że zarazimy się dziś, a zachorujemy za kilka lat i będzie to już poważny problem, na przykład onkologiczny.
Z inicjatywą dotarcia z edukacją na temat chorób przenoszonych drogą płciową do uczniów szkół ponadpodstawowych wyszła Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Olsztynie. Opracowała projekt MłodziŚwiadomi, do realizacji którego zaprosiła m.in. olsztyńskie szpitale dziecięcy i miejski oraz Kuratorium Oświaty.
Patrząc na nasze dane epidemiologiczne, które i tak są ogromnie niedoszacowane, widać wyraźnie, że liczba przypadków chorób przenoszonych drogą płciową zaczyna nam rosnąć. Myślę, że to jest odpowiedni czas, aby zacząć rozmawiać z młodymi ludźmi, co zrobić, aby ten trend zahamować. Stąd też pomysł na taki program, pomysł na edukację, żeby młodzi byli świadomi.
Uważam, że jest bardzo ważne mówić z młodzieżą na tematy chorób przenoszonych drogą płciową, ponieważ no jest to okres, kiedy one się mogą pojawić.
akurat w tym środowisku i uważam, że młodzież powinna wiedzieć, jakie są zagrożenia.
Widzimy potrzebę edukacji młodzieży, wpajania prawidłowych zachowań seksualnych, bo my nie jesteśmy po to, żeby odstraszyć od seksu, tylko nauczyć świadomie z niego korzystać. Jest to naturalna potrzeba każdego człowieka. Natomiast ten trend jest również trendem światowym i wiele organizacji już na świecie alarmuje. Codziennie 1 milion osób ulega zakażeniu chorobami przenoszonymi drogą płciową.
W szkołach, które zadeklarują chęć przystąpienia do projektu, będą prowadzone zajęcia edukacyjne.
W szkołach chcemy po pierwsze zaprosić poprzez pracowników Inspekcji Sanitarnej, dyrekcji szkół, rodziców, całą społeczność do realizacji tego projektu, uzyskać odpowiednie zgody i chcemy przeprowadzać dwa bloki 45-minutowych zajęć edukacyjnych w klasach. Oczywiście obejmujemy tutaj uczniów klas od 3 do 5, jeżeli chodzi o szkoły ponadpodstawowe, i też w projekcie uwzględniliśmy edukację studentów.
Projekt został zainaugurowany na konferencji zorganizowanej na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim zatytułowanej Choroby przenoszone drogą płciową – Wiedza, edukacja, profilaktyka. Partnerem jest także samorząd województwa warmińsko-mazurskiego.
Dla nas zawsze priorytetem będzie profilaktyka z różnego powodu. Po pierwsze, jesteśmy wcześniej w stanie to zdiagnozować, ale również, jakkolwiek to nie zabrzmi, ze względów ekonomicznych, bo łatwiej jest to na wcześniejszym etapie wykryć, zbadać, niż później leczyć. I stąd dzisiaj również zaproszeni są dyrektorzy szkół z całego regionu po to, żeby dowiedzieli się, w jaki sposób można przeciwdziałać, w jaki sposób my możemy do nich dotrzeć, a docelowo w jaki sposób ta wiedza może dotrzeć do tej młodzieży, która rozpoczyna swoje współżycie seksualne.
To jest genialna inicjatywa tutaj w Warmińsko-Mazurskim stworzenia takiej kampanii szerokiej i wreszcie dotarcia do najmłodszych osób, zanim oni rozkręcą się w tej aktywności seksualnej. Ta wiedza medyczna i świadomość ryzyka, jak również świadomość możliwości zachorowania w tych ludziach mają indukować przede wszystkim wiedzę, a nie bojaźń.
Do młodych ludzi ma dotrzeć m.in. przekaz, że profilaktyka w chorobach przenoszonych drogą płciową u osób aktywnych seksualnie powinna być taka sama jak w przypadku innych chorób. Jednym ze sposobów profilaktyki są badania przesiewowe.
Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby tą świadomość właśnie, że takie badania możemy zrobić, że one są nieinwazyjne, że one nie bolą, jest bardzo ważna, bo tylko w ten sposób możemy się przed tym uchronić. Czyli badać, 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 badać się po zakończeniu relacji, przed rozpoczęciem kolejnej. Myślę, że byłoby bardzo dobrym zwyczajem u osób, które prowadzą aktywny seksualnie tryb życia.
Kierowca, który planuje dzisiaj długą jazdę samochodem, a wczoraj wypił 2 piwa, to powinien przed tą jazdą wziąć alkomat i zrobić sobie test. Tak samo i tu. Zdarzyło się coś, Był kontakt seksualny bez prezerwatywy, z partnerem, o którym nic nie wiem, w związku z tym mam niepokój. Powinnam zrobić test, muszę wiedzieć, dokąd mam się udać i co ewentualnie z tym wynikiem negatywnym czy pozytywnym zrobić mam dalej.
A dalej jest wizyta w punkcie konsultacyjno-diagnostycznym działającym przy wybranej stacji sanitarno-epidemiologicznej, gdzie bezpłatnie i anonimowo można zrobić test na HIV i kiłę albo u lekarza.
Zmiany w obrębie narządów płciowych mogą być powodem skierowania bądź zgłoszenia się takiego pacjenta do poradni dermatologicznej. Każdy dermatolog jest wenerologiem. Taki pacjent może zgłosić się bez skierowania, ale również ginekolog, urolog czy lekarz chorób zakaźnych posiada wiedzę w tym zakresie.
Ważna jest świadomość, że im szybciej pacjent otrzyma diagnozę, tym lepiej, bo współcześnie zakażenie nie równa się najgorsze.
Większość chorób przenoszonych drogą płciową to są choroby wyleczalne. To są choroby, które często są bardzo łatwo wyleczalne. Kiłę we wczesnym etapie leczymy zastrzykiem jedną dawką penicyliny. Jest wśród nich pewna grupa chorób, które mają takie odległe konsekwencje. Zakażenie wirusem HIV na chwilę obecną jest jeszcze niewyleczalne, natomiast większość tych chorób jest wyleczalna i trzeba je szukać i znajdować i leczyć.
Konieczne jest też w przypadku ewentualnego zakażenia przełamanie wstydu. On nie powinien ograniczać konieczności diagnozy i leczenia.
Mamy niestety w naszej kulturze przez lata zakorzenione, że po pierwsze choroby przenoszone drogą płciową to są wstydliwe choroby, a jeżeli ktoś ma HIV, to znaczy, że on się źle zachowywał. I mamy stereotypy w głowie, że HIV to jest choroba prostytutek, narkomanów, jakichś takich ludzi, którzy mają wielu partnerów i tak dalej. To się bardzo zmieniło w ostatnim czasie. Dzisiaj HIV to jest choroba w białych kołnierzykach, jak to nazywamy. Ludzi, którzy są na wysokich stanowiskach, są celebrytami, są politykami i zmienia się jakby model, prawda, w tej chwili takiego spojrzenia na człowieka zakażonego. I młodym ludziom trzeba właśnie wskazać poprzez kampanię, że to nie jest jakieś tabu, to nie jest coś, co pod dywan się da zamieść, ponieważ konsekwencje z ukrywania zakażenia mogą być naprawdę tragiczne. Dzisiaj trzeba mieć świadomość, że jeżeli wiem o moim zakażeniu i dostanę leki przeciwwirusowe, to te leki są skuteczne na tyle, że pozwolą mi przeżyć moje życie we w miarę dobrym komforcie.
W projekcie MłodziŚwiadomi chodzi o to, żeby młodzi ludzie zyskali wiedzę, która pozwoli im zadbać o zdrowie i utrzymać je w wieku dorosłym.
Rodzą się niemowlęta zarażone kiłą czy rzeżączką, ponieważ mama czy tata byli też chorowali na tą chorobę. I myślę, że to jest nie tylko kwestia życia seksualnego, a również No, w ogóle ogólnej wiedzy na ten temat, że te choroby są, pojawiają się w różnym wieku, w różnym czasie, no ale przenoszone są właśnie akurat tą drogą.
Ogromne znaczenie ma więc poznanie i stosowanie zasad profilaktyki.
Pierwsza i podstawowa sprawa to jednak próba wcześniejszego rozeznania, z kim mamy do czynienia. Czy jest to osoba, która ma wielu partnerów, czy to jest raczej sytuacja pojedynczych partnerów. Dlatego, że z natury rzeczy możemy powiedzieć, że jeżeli ktoś ma wielu partnerów, to to ryzyko rośnie. Bardzo prostym sposobem na uniknięcie wielu problemów jest stosowanie prezerwatyw. To jest jeden z najprostszych sposobów na uniknięcie przeniesienia choroby właśnie przenoszonej drogą kontaktów seksualnych, ponieważ ten materiał zakaźny jest wówczas znacznie, znacznie ograniczony. Ale oczywiście nic nie zastąpi badań, również badań przesiewowych czy badań okresowych. No a tak jak mówimy o HPV, to jednak powinniśmy pamiętać o szczepieniach, dlatego że tutaj sytuacja jest, tak jak już powiedziałem, trudniejsza. My się zarażamy, często nie ma żadnych objawów, a choroba pojawia się po kilku czy kilkunastu latach. I tu szczepienie jest absolutną podstawą profilaktyki.
Inicjatorom i realizatorom projektu MłodziŚwiadomi zależy na uświadomieniu młodzieży, że wiedza to zdrowie, bo wiedza pomaga podejmować właściwe wybory, które mogą wpływać na stan naszego zdrowia.